Wpłacając minimum osiem czterdzieści na C S G O Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z pięciu kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film.
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na C S G O Skinsie. Ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie do drugiej skrzyneczki eventowej. Y, Będzie to skrzyneczka Lurker Case. Y, No powiem tak, Support Case postawił poprzeczkę strasznie wysoko. Także mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj przebić tą poprzeczkę i zobaczymy sobie, co będzie nam z Lurkera leciało. trzydzieści jeden pięćdziesiąt. E, no niestety nie dropimy sobie za pierwszym razem nic. Lecimy sobie dalej. jedenaście sześć, znaczy no trzydzieści jeden pięćdziesiąt wydajemy, jedenaście sześćdziesiąt osiem sobie dostaliśmy. E, teraz sobie dostajemy czterdzieści pięć pięćdziesiąt trzy, także bardzo fajnie. Lecimy sobie dalej. E, Lurker, sticker, myślę, że coś będzie droższy, ale niestety tak się nie dzieje. jeden do dwóch, e, w tym momencie. Rapid Eye Movement. Ok, dwadzieścia sześć, czyli też nie mamy profitu. No to bardzo niedobrze wam powiem, widzowie, się dzieje. Moonrise'ik, e, nic, lipa totalna. Zobaczmy sobie, czy, co tym razem nam wyleci. jeden do czterech. E, no nie, nie, nie idzie, w ogóle nie idzie na tej skrzyneczce. jeden do pięciu, Lurker Sticker, e, Moonrise'ik, czyli znowu raczej bez profitu, jeden do sześciu. Próbujemy sobie dalej. E, i co tym razem dropniemy? jeden do siedmiu. No nie. Nie wygląda to najlepiej, naprawdę widzowie, nie wygląda to najlepiej. Czyżby teraz może Moonrise'ik Glock, ale nie, on też raczej nic nam tutaj nie sypnie. jeden osiem. Zobaczmy sobie. Atak Vector. Mm, no w końcu coś. dwa do ośmiu. W końcu jakiś jeden porządny dropik. E, no i wracamy już do szarej rzeczywistości w tym momencie. E, także cyk, dwa do dziewięciu i czyżby ostatnie otwarcie Lurker Case'a teraz? E, Kislow, on może być coś wart, tak, e, szczerze mówiąc, ale nie jest tak, że my się udajemy na Case Battle'a. E, ze skrzyneczką Lurker Case, e, Lurker Case, gdzie ona będzie? E, tutaj dziesięć pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt trzy złote. No dobra, robimy sobie jedną bitwę e, na dwadzieścia skrzyneczek. Dzisiaj zagramy sobie Underdoga, także nie chcemy nic sobie dropić. E, najdroższy skinek to Paracord Ultraviolet, którego oczywiście nie potrzebujemy w tej bitwie. No i lecimy sobie. Zobaczmy sobie, co tam ciekawego nam wyleci.
E, albo co nam lepiej nie wyleci, o tak to lepiej zabrzmi. Także git, pierwsze otwarcie, drugie też całkiem nieźle. E, no ale to oczywiście fajnie było, jakby boty sobie podropiły koski albo rękawiczki, żeby tutaj e, była jakakolwiek szansa na profit pod koniec tego materiału. Na razie tak się dzieje, e, więc bardzo fajnie. No ale to jest kwestia jednego skina. E, na przykład tak jak teraz Gold Tufa i już e, jak widać tracimy sobie prowadzenie, a odpukać dropnęlibyśmy sobie koskę, no to wtedy się już naprawdę źle dzieje. E, Na razie jest git, bo koski nie widać, rękawiczek nie widać, nie widać. Najgorzej ma bot Rosso, bo on już dropnął i koskę, i rękawiczki, także e, no lipę ma straszną na ten moment, ale poczekajmy sobie, e, jak to się tutaj zakończy. Kislow, no coś czuję, że zaraz mogę dropnąć koskę w niedalekiej przyszłości. O proszę, bot i samu dropi sobie bajonecika freehanda. No dobra, to może my sobie teraz coś ciekawego weźmiemy. Znaczy nie, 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 ja nie chcę nic ciekawego dropić. Kurde, i wygadałem. Ja pierdzielę, jaki to jest pech, widzowie, ale nie fart. E, Factory New może chociaż dropnie sobie, no Minimal Wear sobie dropnął bot Michael. E, mamy kolejną kosę. No zwycięzca tej bitwy na pewno ma profit. O proszę, wychodzimy na razie sobie na prowadzenie, na pięć skrzyneczek przed końcem. Ale czy uda nam się to dociągnąć? Tego nie wiem, ale zaraz się dowiem. Ultrafiolet. E, no i mamy trzydzieści groszy przewagi. I dwie skrzyneczki, teraz tracimy to prowadzenie. Turbo Peak w stanie Factory New, no nie wierzę. Ale tutaj leci Gold Tufik, również w stanie Factory New. I jak ktoś zakończy, chyba wygrywamy. Wygraliśmy sobie, widzowie. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, życzę miłego dzionka i do usłyszenia w kolejnym filmie. Siemaneczko!